Do tego momentu to szło jak krew z nosa, żeby wystartować tą pierwszą warstwą yy, płytek, ale teraz to już poleci.
Three, two, one, go.
To miał być moment, no. To miał być dosłownie moment. Niestety, jak zwykle. Z jednego momentu zrobiło się kilka momentów. <laughs> Jeszcze chwila. <laughs> Jeszcze chwila i będzie skończone. Tutaj jednego muszę przyciąć, bo się okazał troszkę za długi. Zresztą te dekory też nie idą idealnie w poziomie. Więc ile mam do szczytu położone? siedemdziesiąt siedem, a zostało mi pięćdziesiąt. No to dwadzieścia centymetrów mniej. Ale kurczę, garbatkę, garbate są. O ile wymiarowo trzymają wymiary, to są garbate, tak jak tu wystaje jedna, tu wystaje. Urok takich jodełek. Z daleka ładnie wygląda. Powyjmować krzyżyki, wyczyścić i zafugować. Minęło dwanaście godzin od położenia płytek. Także myślę, że na tynku gipsowym spokojnie można już je fugować. Ale się kurcze pokleszczyły. Skubane. Umyte, wyskrobane, ale powiem wam, że dopiero jak się je zmoczy, to wyglądają zarąbiście. Na nie się powinno nanieść coś takiego jak są te impregnaty, wiecie, mokra kostka. Fajnie by wyglądały. Nie wiem, czy to by zdało egzamin, ale ja bym u siebie spróbował. Dobra, myję, niech sobie wyschną. Będzie można fugować. Pooklejać ściany, żeby nie upierdzielić, bo tu jest fuga antracyt, więc może być ciekawie. A tu widać? Nawet nie wiem, czy GoPro to zbiera. A tam płyteczki zostały wklejone na mamuta. Dlaczego na mamuta? Szkoda było kleju urabiać pod, wiecie, dziewięć płytek, a druga sprawa, że tam już jest farba. I wolałem to zrobić na mamuta, bo wiem, że to będzie trzymało. To jest we wnęce, tam się nikt nie będzie z tym szarpał. A klej podejrzewam, żeby odmoczył farbę i mogłoby to po prostu odejść razem z farbą. Także jest jak jest.